Muszę powiedzieć, że tak jak mieliśmy takie katastroficzne trochę wizje wcześniej, na samym początku pandemii, to udało się wyjść obronną ręką. Sądzę, że i mieszkańcy, i miasto, no udało się po prostu. Nie wszystkie inwestycje zostały w stu procentach wykonane, to wynikało z tego, że musieliśmy przenosić pieniądze na inne rzeczy, właśnie pokowidowe sprawy. No ponad sto milionów na to poszło. Mogę powiedzieć jednoznacznie, że to był rok, który wyszliśmy obronną ręką, ale to świadczy też o tym, że miasto jest naprawdę w dobrej kondycji, wbrew temu, co niektórzy usiłują pokazać.
Panie prezydencie, a jak pan ocenia głosowanie już samoradnych? Było bardzo dużo osób, które wstrzymały się od głosowania.
Tak, no i panie, ja to, to pozwoliłem się odnieść do tego faktu, bo dla mnie jest rzeczą nienormalną, że politycy centralni decydują o tym, jak mają głosować radni, nie znając sytuacji dokładnie, nawet dokładnie nie wiedzą, na czym to wszystko polega i jakie są uwarunkowania, i przyjeżdża i mówi, jak ma, należy głosować, uprawiając politykę. Zawsze samorząd powinien być z daleka od polityki.